Vlogmas dzień dziewiąty. Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami we Vlogmasie dniu dziewiątym. W tym momencie mam jakieś dziesięć minut do wyjścia, ale patrzcie, zdążyłam odezwać się do was z rana. A przez te dziesięć minut muszę się jeszcze, słuchajcie, spakować do szkoły. No już akurat nie zdążę wydrukować etykiety na Vinted, ale powinnam była to zrobić. I słuchajcie, ogarnąć jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, o których nawet już tu nie wspominam, bo szczerze się nie wyrabiam. A patrzcie, kto tutaj do mnie dzisiaj zawitał z rana. Wyspał się i przyszedł pomóc się spakować, tak? Oj, taki zmęczony. Ja cię nie chcę martwić, ale <laughs> pancia musi już iść do szkoły, wiesz. No i mamy, słuchajcie, obecnie godzinę coś koło trzynastej. Ja właśnie wróciłam do domu. Zjadłam jeszcze w ogóle przed chwilą bułkę moją ze szkoły, a wróciłam dzisiaj o wiele szybciej niż planowałam, bo plan był taki, że wrócę dopiero koło nocy, a jednak odwołali mi milion lekcji i w ogóle miałabym być tylko na jakichś W F-ach i coś i stwierdziłam, że dobra, to idę do domu, bo muszę chociażby montować dla was vloga. Za to, słuchajcie, właśnie będę się zabierała. Wiem, że mnie prześwietla z tyłu, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale szczerze na razie już nie mam czasu się tym zajmować. Nie żeby coś, zrobiłam też sobie zieloną herbatkę, także chyba jest dalej gorąca. Dobra, idę Milordowi nasypię jedzonko, bo się domaga, pomimo że przed chwilą zjadł już swoje kulcie. A ogólnie, słuchajcie, na dzisiaj plan był taki, że pójdę do szkoły, będę tam do prawie szesnastej dziesięć i potem zabiorę siebie i was na jakiś dobry obiadek, a potem polecę na zajęcia teatralne. Natomiast plany uległy zmianie i jak widzicie, siedzę sobie w domu, ale słuchajcie, jeszcze do miasta dzisiaj wrócę właśnie na te teatralne. Po prostu teraz mam te kilka godzin, <laughs> żeby dla was pomontować i chyba jeszcze przysiądę do matmy. A plan był taki, że skoro mam okienko, no i mam niezmontowanego vloga, który musi wpaść dzisiaj, no to, to usiądę sobie gdzieś na korytarzu właśnie na ławce przy, przy, na ławce przy ławce. No po prostu u nas na korytarzu w szkole i zacznę montować, ale jak to zrobiłam i jeszcze kupiłam sobie, słuchajcie, od nas z kanapkomatu takie dobre chałubowe coś. No i zaczęłam sobie montować tego vloga, to nagle przysiadło się do mnie z pięć osób i wiecie, tak trochę niemiło montować, jak reszta po prostu siedzi i gada. Poza tym chyba parę osób okienka miało, bo po prostu było tam dosyć głośno i ja na AirPodsach w maksymalnej głośności nie słyszałam tego, co mówię. A teraz aż tyle czasu nie mam, także biorę lapka i montujemy. Słuchajcie, za oknem pada śnieg, jakby od tygodnia śnieg się utrzymuje, właściwie to napadało gdzieś w sobotę czy w niedzielę. Takie kawałeczki śniegu jeszcze nam zostały. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale już pada nowy. W ogóle mamy już czternastą trzydzieści i ja od godziny montuję, ale tylko poszłam na dół wstawić ziemniaki i jest to takie dziwne uczucie, że normalnie Ja od teraz miałabym jeszcze dwie lekcje, a teraz już sobie, wiecie, siedzę w domu, byłam w stanie, wiecie, wstawić chociażby te głupie, niegłupie ziemniaki. Jakoś tak, nie wiem, szczęście mnie ogarnia, bo jeszcze jak montowałam tego vloga, swoją drogą, jak jeszcze go nie widzieliście, to bardzo was zapraszam, bo to jest chyba najbardziej świąteczny vlogmas jak dotąd w moim wydaniu. To właśnie jak go montowałam, leciała sobie taka świąteczna muzyka, bo ja sobie puszczałam, stroiłam choinkę i wiecie, ja czuję się, jakby za pasem miały być już święta. Nie wiem, czy to jest po polsku, ale widzę, że pod ręką stoi ta właśnie maseczka całonocna. I ja ją wczoraj sobie robiłam, zostawiłam do dzisiaj, do rana i obiecałam wam, że opowiem wam o rezultatach, także powiem wam tak. Ja ostatnio mam problemy z cerą i wy o tym wiecie, ja o tym trąbię, bo uważam, że jest o czym. Wiadomo, że nie chciałabym tego mieć, ale dużo osób w naszym wieku, mniej więcej w tej naszej puli wiekowej, ale też nie tylko, zmaga się z trądzikiem i lubię pokazywać, że to jest po prostu normalne, a widzicie, nie nakładam jakiegoś podkładu teraz mocnego, tylko i wyłącznie korektor. Chcę być pomalowana, ale nie przeszkadza mi to jakoś bardzo mocno, że to widać. Wolałabym tego nie mieć, ale też nie jest tak, że nakładam tapetę tylko dlatego, żeby to zakryć. Ale dobra, bo się rozgadałam, a wracając do tej maseczki całonocnej, to ona naprawdę była spoko. Teraz takie troszeczkę strupki w niektórych miejscach. Postaram się zasuszyć te takie, wiecie, najgorsze trądzikowe miejsca. I powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie mi ta maska nawilżyła tą twarz. Jak rano wstałam, to ona była taka mięciusia, sprężysta, także jeżeli mogę jeszcze cokolwiek powiedzieć po pierwszym stosowaniu, to że naprawdę jest spoko, ale myślę, że będę testowała ją dalej. I słuchajcie, no ja nie mogę z tym śniegiem, no nie mogę, jest tak magicznie. Ale nie ma co, bo ja jeszcze <laughs> będę musiała dzisiaj wyjść, także lecę montować dalej, ale ostatnio mi się bardzo fajnie montuje. Chyba miałam po prostu taki przestój przez moment. W sensie mówię, że przed vlogmasem wtedy, kiedy mnie tu nie było, ale bardzo się cieszę. Jestem tak wdzięczna osobom, które mnie oglądają, jakby... Nie, bo moi drodzy, to już jest po prostu przesada ten widok. Nie wiem, czy ja mogę prosić o coś więcej? Dobra, wiem, o co jeszcze mogę prosić. O śnieg na moje urodziny. Tak ponoć tylko jak się urodziłam, to był śnieg, a tak to przez całe moje życie śniegu w moje urodziny nie ma. Także poproszę w tym roku, skoro już prawie cały grudzień jest ośnieżony. Cisnę dalej z montażem i powiem wam w ogóle w sekrecie, że dzisiaj miał być mój taki day off nagrywania, montowania. Ewentualnie miałam połączyć wam tego dzisiejszego vloga, którego teraz nagrywam, z tym jutrzejszym, ale tak mnie wzięła motywacja, tak mnie wziął świąteczny vibe. Pada śnieg tam za oknem. Dobrze, że jest prześwietlone, to przynajmniej nie widzicie, co tam jest. O, akurat jak powiedziałam, to, to kurde się ściemnia. Ja, słuchajcie, film zmontowałam, na dworze już widzicie, że jest ciemno i on tutaj w ogóle się właśnie mi ładnie zapisuje, renderuje. Zaraz będziemy go wrzucać już na YouTube'a, ponieważ za pół godziny on powinien wlecieć i myślę, że się nawet na spokojnie tak wyrobię. Ale za chwilę będę musiała już wychodzić na teatralne. W sumie wyjdzie tak, że trochę się spóźnię i do matmy w sumie tak średnio przysiadłam. Ale powiem wam, że bardzo fajnie mi się montowało vlogmaska wczorajszego i uważam, że to jest najlepszy vlogmas dotychczas. Także bardzo wam go polecam <laughs> obejrzeć, jest naprawdę fajny. Moi drodzy, właśnie idę na zajęcie teatralne i powiem wam, że odkąd wyszłam z domu, to tak przepięknie pruszy śnieżek, także ja jestem zachwycona z jednej strony, a z drugiej strony Moje ręce odmarzają i trochę autobus się spóźnił, więc ja też się spóźniłam, ale mimo to jestem przeszczęśliwa, bo wreszcie będzie śnieg w grudniu, a teraz naprawdę już chowam ręce do kieszeni. Jest godzina dwudziesta, ja właśnie wróciłam do domu, ale już powiedziałam pieskowi, że Miluś, co dostaniesz? Smaczka dostaniesz, tak? Więc już trzeba otworzyć. Co my dzisiaj mamy? Dziewiąty? Położyłeś się tak pięknie, czekasz. Uwaga, dzisiaj piesek dostanie takie długaśne, zobacz. Fajne. I słuchajcie, teraz lecimy z Sylweko, już tak sobie otworzę. A dzisiaj mamy Biolaven peeling enzymatyczny i powiem, że ja się bardzo cieszę, bo szukam dobrego peelingu enzymatycznego. Także naprawdę ten kalendarz to jest złoto. Wszystko, co ja chcę, po prostu w jednym pudle. Dobrze, moi drodzy, a teraz wyzwanie na dziś. Proszę bardzo, nie wiem teraz, czy wy to widzicie, ale chyba tak. Dzisiaj mam przygotować świąteczne kakao z piankami i przyprawą do piernika. Ma być fancy i kalorycznie.
Nie mamy pianek i nie mamy bitej śmietany.
No to zrobiłam, moi drodzy, wyzwanie na dziś. Szczurciu, tu czekasz, tak, bidula. Ale kakao sobie zrobimy. Miluś fancy będzie? Będzie fancy? A dzisiaj mamy herbatę czarną poziomkową z wanilią.
No jeszcze nie otwierałam.
Mamy dziewiąteczkę. Zielony był? Chodź tu, poproś. Poproś. No pięknie, słonko. W ogóle się tak teraz przestraszyłam, bo wyskoczyło mi... Sorry, tam Miluś kichał. Wyskoczyło mi przed chwilą memory card error i ja byłam już jak, o matko, a co jak straciłam wszystkie pliki, ale wydaje mi się, że wszystko tam jest. Po prostu wyłączyłam, włączyłam aparat, wyjęłam, włożyłam kartę, ale uff. Dzień dobry, moi drodzy, witam się z wami w kolejnym dniu tego vlogmasa. Stwierdziłam, że wczorajszy i dzisiejszy dzień sobie połączymy, ponieważ wczoraj, jak wiecie, byłam na tych teatralnych i po prostu przez to, że cały dzień byłam praktycznie poza domem, a kiedy już byłam, to montowałam, to mało co było dla was do nagrywania, dlatego postanowiłam, że połączymy sobie te vlogmasy. I dzisiaj to, moi drodzy, mamy takiego vlogmasa z prawdziwego zdarzenia, bo słuchajcie, jest godzina koło dziewiątej. Ja właśnie idę na autobus do szkoły i patrzcie to, ile śniegu napadało. Nie wiem, czy widzicie, ale leci mi para z ust i jest naprawdę chłodno. I cały czas ten śnieg pruszy, widzicie po moich włosach. Grudzień nam zafundował po prostu przepiękną pogodę. Chociaż co prawda niby ma za parę dni przyjść odwilż, ale na razie cieszmy się tym, co mamy, a ja teraz chowam aparat, żeby mi nie zmógł, bo naprawdę dosyć mocno pruszy. Nie wiem, czy to widzicie, ale no jest nieźle. I idę, żeby nie spóźnić się na autobus do szkoły, bo to już nie byłoby takie fajne.
trzy, dwa, jeden. Co ty, pies, robisz? No i moi drodzy, witam się z wami już po szkole. Chyba bardziej świątecznego kadru nie dałam rady zrobić, bo za oknem mamy śnieg, po mojej lewej jest choinka, gdzieś jeszcze pląta mi się w nogach pies i dzisiaj mamy taki typowy świąteczny vibe. Teraz przez jakieś ostatnie piętnaście minut latałam z psem po dworze, bo jak wróciłam, zresztą mogliście to zobaczyć, to pies się na mnie rzucił, w sensie cieszył się oczywiście. Teraz się mecha zmęczył i tu siedzi. No i polatałam trochę z nim, przez co martensy mi przemokły i w ogóle jestem cała zmarznięta. Plus też, wiecie, przemoczona, bo w ogóle w mojej szkole była jakaś bitwa na śnieżki i po prostu każdy się, wiecie, nawalał śniegiem. Akurat wtedy szłam po kawę raz, a drugi raz tak po prostu do Netto i słuchajcie, bałam się o swoje życie tam po prostu. Nie no, żartuję, ale serio było duże prawdopodobieństwo, że tą śnieżką dostanę też ja, która nie brała jakby w tym udziału, ale tak się nie zdarzyło, także chociaż w szkole byłam sucha. Teraz, moi drodzy, co tak psiur siedzisz? Piesek się chyba zmęczył, Miluś, zmęczyłaś się? Dużo osób mi mówiło, że ma niedosyt Milorda, także dzisiaj wariat pokazał się. A teraz, moi drodzy, lecę zjeść obiad i się do was odezwę, bo naprawdę jest mi zimno. Myślę, że dobrze wiecie, co będziemy robić. Otwierać kalendarze adwentowe. Powiem wam, że trochę boję się tego kalendarza od Natalii, bo ponoć te wszystkie łatwe już zostały wykorzystane, albo przynajmniej większość. No ale zobaczymy. Ja też nie wszystkich jestem w stanie zrealizować, bo ja to otwieram po południu zamiast rano i potem jestem taka trochę... Mm, nie mam tych rzeczy do zrobienia, a o dwudziestej pierwszej nigdzie się nie dostanę. Widzicie chyba, co jest tutaj już napisane. I jest to przygotuj świąteczną herbatkę. To akurat jest do zrobienia. Ja pamiętam jeszcze o kakałku ze wczoraj, także zrobię mini haul kakaowy. Nie wiem, czy tak się mówi. W każdym razie na pewno świąteczna herbatka będzie przyrządzona. To się bardzo cieszę. A propos właśnie herbatki, o, właśnie mi herbatka chyba na dzisiaj wypadła. A nie, to jest ta wczorajsza, to ją wyjmijmy. A dzisiaj tutaj mamy chyba zwykłego Earl Greya. No więc spoko, ja już mam trochę tych zaległych herbatek, ale ja o nich zapominam, bo wszystkie trzymam na parapecie. I jak robię sobie herbatę, to zapominam i robię taką zwykłą. Mam teraz mega ochotę na słodkie, także szukamy dziesiątki. Ja właściwie to już ją widzę. I dzisiaj ta pomarańczowa znowu o smaku toffee. Jako że mojej siostry obecnie w domu nie ma, to otwieram dziesiąteczkę z psiakowego. To jest ten kalendarz, który jest po prostu ciężki do otwierania. Tych smaków z tyłu niby jest dużo, ale kształtem one są wszystkie bardzo podobne. I dzisiaj też mamy takie o. Ale Milord już jedną pakę bardzo podobnej dzisiaj zjadł, więc to zostawiamy na inne dni. A teraz nasz kosmetykowy. I dziesiąteczka dzisiaj to przeciwzmarszczkowy krem pod oczy. Nie wiem, czy akurat przeciwzmarszczkowy jest dla mnie dobry, ale może już to jest ten wiek, że trzeba zacząć używać. A ja, słuchajcie, zamknęłam drzwi do nagrywek i chyba piesek już na mnie czeka pod drzwiami. Albo i nie.
Powiem wam, że zrobiłam sobie, słuchajcie, tą gorącą czekoladę z piankami, taką na wypasie. A co do tej świątecznej herbaty, to słuchajcie, już nie dzisiaj. W sensie, ja wypiłam chyba dzisiaj z pięć herbat i ja tak praktycznie robię codziennie, ale dzisiaj w moim nowym mikołajowym kubku, w sensie kubku, który dostałam na Mikołaja, chociaż on jest z reniferkami, piję sobie tą gorącą czekoladkę. Pewnie taką typową świąteczną herbatkę też jeszcze sobie będziemy robić dużo razy. No ja codziennie piję milion herbat takich zwykłych, aczkolwiek też o smakach świątecznych. A jak na razie będę się delektowała moim kakałem, bo słuchajcie, dzisiaj specjalnie do tego wyzwania kupiłam bitą śmietanę i właśnie pianki. Ale jak mogliście zobaczyć, nie miałam pianek małych, bo nie było w sklepie, więc kupiłam duże i pokroiłam na takie mniejsze. A teraz wybaczcie, ale sobie idę w spokoju to wypić, bo pewnie to kakao już tak trochę osiadło na dół. I nie wygląda już to tak dobrze, aczkolwiek na pewno jest smaczne, także lecę. Moi drodzy, ja już sobie leżę, co prawda jest już późno i ja się czuję, jakby ktoś tak ze mnie, wiecie, wyciągnął wtyczkę i po prostu jakby mi się bateria rozładowała, także kończę dla was tego vloga. Już dzisiaj go na pewno nie zmontuję, nie mam siły, wstanę jutro rano i to zrobię. Teraz zapuszczę sobie jeszcze tylko odcineczek serialu. No i w takiej pięknej scenerii będę oglądać. A tymczasem myślę, że jest to dobry moment, żeby się pożegnać, także dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby wpadać na mojego Instagrama i zostawiamy tą emoteczkę standardowo, jeżeli obejrzeliście do tego momentu. Buziaki, pa!